Rhaegar nie spuszczał jej z oczu. Nadszedł w końcu moment, w którym ma się przekonać, czy jest wart bycia mężczyzną. Stwór jeszcze bardziej zmarszczył nos, ukazując w pełnej krasie zabójcze ostrza. Mimo tego, że wokół zalegało wiele kości, kawałków drew oraz ostrych jak brzytwy kamieni, młodzieniec stąpał pewnie, pomimo braku obuwia, coraz to bardziej zmniejszając dystans, jaki dzielił go z czworonożnym przeciwnikiem. Przypominało to niemalże jakiś rytualny taniec. Bębny oraz baranie rogi rozhulały się na całego. Szaleńczy rytm udzielił się niemal wszystkim zgromadzonym. Jeno nie poruszył wcale wielkiego człowieka siedzącego na podwyższeniu, na równie wielkim tronie co on sam, otoczonego purpurowym baldachimem. Gdyby nie oświetlający wszystkich księżyc oraz blask ognia z pochodni, jak i ogniska z dołu, można byłoby go pomylić z wielkim, czającym się w ciemności niedźwiedziem. Jego oczy koloru szarości niczym sparaliżowane wbite były w zjawisko, jakie miało miejsce w wielkim dole. Surowość wręcz od niego biła. Miał spiętą w warkocz brodę koloru śniegu, sięgającą mu do masywnej piersi. Odziany był w długi skórzany płaszcz z czarnej, surowej tkaniny. Na głowę zarzucony miał skalp zwierzęcia, które było identyczne co te, z którym walczył w tej chwili Rhaegar. Pozostała część stwora leżała mu na barkach, przysłaniając nieco wyszyty na skórzanym pancerzu wzór przypominający księżyc w pierwszej kwadrze oraz zawiłych rogów wystających z korony umiejscowionej na podłużnej białej tarczy. Mężczyzna zaciskał wielkie palce na złoconym pucharze z trunkiem. Jedyna, wyraźnie widoczna osoba, która okazywała odwrotne emocje niźli rozszalały tłum, stała niedaleko wielkiego człowieka, Tura. Była to kobieta odziana w futrzaną suknię koloru świeżo zaległego śniegu. W pełni ukazywała jej piękno niczym u bogini, lecz pod nią to piękne, dojrzałe ciało drżało ze strachu przed tym, co miało zaraz nastąpić. Jej oczy szkliły się od łez, które zdawały się móc ulecieć w każdej chwili. Nieświadoma tego, co robi, odreagowywała na swoich czarnych, sięgających do pasa włosach, które okręcała sobie wokół palca wskazującego prawej dłoni. Śnieżno-biały zwierz pierwszy ruszył do ataku. Na ten widok kilka osób z przodu przestało się wydzierać. Miast tego jedni wychylili się jeszcze bardziej przez drewnianą barierę, by mieć lepszy widok. Niektóre kobiety, co nie miały nerwów ze stali, zasłoniły sobie oczy rękoma, nie chcąc oglądać jatki, która miała teraz nastąpić.